Jakie odmiany ogórka gruntowego są najbardziej odporne i najczęściej polecane do uprawy w Polsce? Które ogórki mają podwyższoną odporność na choroby grzybowe i bakteryjne, a przy tym cechują się świetną jakością i dobrym smakiem? Cześć! Jeśli szukacie odpornych odmian ogórków gruntowych, to zrobiłam to za Was. Przygotowałam listę najodporniejszych odmian ogórków polecanych do uprawy w polskich warunkach. Zapraszam na odcinek i zaczynamy. W Polsce największym zagrożeniem dla uprawy ogórków są trzy choroby. Pierwsza to mączniak rzekomy, czyli choroba grzybopodobna, która atakuje liście. Na liściach pojawiają się żółte plamy między nerwami, od spodu liście mają szaro-fioletowy nalot, szybko zasychają i roślina przestaje owocować. Drugą chorobą jest parch dyniowatych. Jest to choroba grzybowa, która objawia się plamami i zagłębieniem w owocach. Owoce po prostu stają się brzydkie, gniją, a plon wyraźnie spada. Trzecia choroba to wirus mozaiki ogórka, mniej popularna, ale również zjadliwa. To choroba wirusowa, która jest przenoszona przez mszyce i mechanicznie, czyli przez uszkodzenia ogórków. Na liściach pojawiają się mozaikowate przebarwienia, owoce są gorszej jakości, rośliny słabiej plonują. Jeśli chodzi o takie najbardziej odporne odmiany, to moim zdaniem top, jeżeli chodzi o odporność ogórków w Polsce, jest odmiana Octopus F jeden. Ta odmiana ogórków jest odporna na parcha dyniowatych, na mączniaka rzekomego, mączniaka prawdziwego i na wirusa mozaiki ogórka. Ogórek Octopus F jeden jest popularną odmianą, wczesno, średnio wczesną, cenioną za plenność. On jest naprawdę bardzo plenny i ma uniwersalne zastosowanie. Octopusa F jeden można konserwować, można go kwasić, doskonale smakuje na świeżo, w mizerii, na kanapkach. No jest po prostu bardzo chrupiącym, pysznym ogórkiem. Charakteryzuje się też silnym wzrostem, ma przewagę kwiatów żeńskich, owoce są cylindryczne i mają takie grube brodawki, jasne smugi. To jest też taka cecha charakterystyczna oktopusa. Owoce nie mają tendencji do przerastania, co jest istotne, bo często jest tak, że jeżeli pozostawimy ogórka jeden, dwa dni za długo, to on robi się takim baniakiem. Oktopus się tak z reguły nie zachowuje. Przekłada się na bardzo silny plon i dzięki tej odporności, temu, że on w takich samych warunkach w porównaniu do innych odmian jest w stanie przetrwać o kilka tygodni dłużej, ja stawiałam zawsze na niego jako tak, taką główną odmianę. Drugą odmianą bardzo odporną jest ogórek śremianin F jeden. Jest to następca ogórka śremskiego. Ja ogórka śremskiego bardzo lubię i bardzo cenię ze względu na smak, ale niestety no, ma on małą odporność. Śremianin jest bardziej odporny na parcha dyniowatych i zarówno na mączniaka prawdziwego, jak i rzekomego. Jest to odmiana wczesna.
Ceniona za wysoką plenność. Owoce są kształtne, zielone, nie mają tendencji do żółknięcia. Jest idealny zarówno do uprawy amatorskiej, jak i do uprawy profesjonalnej. Świetnie plonuje, ma regularny kształt i owoce ogórka Śremianin F jeden nie gorzknieją. A to jest bardzo ważne, szczególnie w miejscach, kiedy, gdzie nie możemy zapewnić takiego systematycznego, systematycznej dostawy wody. Kolejną odmianą ogórka dosyć odpornego jest ogórek Starter F jeden. Jest on odporny na mączniaka rzekomego i wykazuje też większą odporność na parcha dyniowatych. Jest to odmiana wczesna ogórka. On ma bardzo duży udział plonu handlowego, czyli wśród ogólnej ilości ogórków bardzo dużo jest takich bardzo dobrej jakości. Owoce są wydłużone i nie mają goryczy. Mają jasno-zieloną skórkę i nie przerastają na grubość, czyli z ogórka Starter F jeden też nie tworzą się zwykle takie wielkie baniaki. Dobrą odporność na mączniaka rzekomego wykazuje też ogórek Bond F jeden. Jest on polecany właśnie szczególnie do tych rejonów, które mają taką większą presję mączniaka rzekomego. Ogórek Bond F jeden jest odmianą bardzo plenną, średnio wczesną, smukłą, bez goryczy, idealną do konserwowania i kiszenia, ale też do jedzenia na świeżo. Jest to odmiana wszechstronna, typowo konserwowa, smukła, z grubą, rzadką brodawką i bez goryczy. Naprawdę bardzo dobry ogórek. Kolejna odmiana to ogórek Locus F jeden. Wysoka odporność na mączniaka rzekomego, plenny, bardzo wczesny. Jest ceniony za owoce, które są kształtne, też nie mają tendencji do przerastania. Ogórek ma gęste brodawki i w jego uprawie dominują kwiaty żeńskie. Nie ma tam partenokarpii, więc plon jest też taki naprawdę duży. Owoce są dobrej jakości, dużo plonu takiego handlowego. Jeżeli chodzi o odmiany takie tolerancyjne przy mniejszym udziale takiej chemii, no nie oszukujmy się, takie mniej odporne, ale nie wymagające aż tak częstych zabiegów agrotechnicznych z wykorzystaniem środków ochrony roślin, na pewno jest to odmiana Julian F jeden. Ona jest odporna dosyć na parcha dyniowatych i ma dosyć dużą odporność na mączniaka rzekomego. Jest odpowiednia do kiszenia, do konserwowania. Jest to odmiana średnio wczesna, o wysokiej plenności, z takimi zielonymi owocami, kształtna i bez pustych komór nasiennych. To jest bardzo często ważne w przypadku kiszenia ogórków, bo ukiszone ogórki miewają bardzo często właśnie takie puste komory nasienne, a odmiana Julian F jeden nie ma takiej bardzo dużej tendencji do tych pustych komór. Kolejna odmiana Aladyn F jeden, odporna na mączniaka rzekomego. Cechuje się stabilnym plonem. Jest to wczesna odmiana takiego typowo konserwowego ogórka.
Świetne też do kiszenia i na ogórki małosolne. Owoce są kształtne, zielone, z jasnymi smugami i mają małe brodawki. Dajcie znać, czy uprawialiście którąś z tych odmian i jakie były efekty tej uprawy. Które odmiany w Waszym regionie udają się najlepiej, a które wręcz przeciwnie, które udają się najgorzej i na których do tej pory się przejechaliście. U mnie w tym roku będzie na pewno kilka odmian, bo już mam kilka opakowań ogórków, zarówno gruntowych, jak i szklarniowych, sałatkowych, ale oczywiście odmiana Octopus F jeden to będzie taki główny typ, który trafi do uprawy gruntowej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.